Bardzo często w Ewangeliach widzimy Pana Jezusa, który rozmawia, do którego przychodzą różni ludzie z pytaniami. I gdy tak próbujemy prześledzić taką strategię odpowiedzi Pana Jezusa na pytania, to często widzimy, że te odpowiedzi nie są takie oczywiste, nie są wprost. Ktoś mógłby nawet powiedzieć, że Pan Jezus unika odpowiedzi na pytanie. Tak jest chociażby w przypadku sytuacji, gdy przychodzi do Pana Jezusa tak zwany bogaty młodzieniec i pyta, co ma czynić, żeby osiągnąć życie wieczne. Pan Jezus nie udziela mu od razu odpowiedzi. A w dzisiejszej Ewangelii widzimy sytuację odwrotną i to rzadko, gdy czytamy Ewangelię, że Pan Jezus odpowiada wprost na postawione mu pytanie, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań. Nie, nie wciąga Pan Jezus osoby pytającej w jakąś dalszą dyskusję, po prostu odpowiada. I możemy się zastanowić, dlaczego tak jest. Tutaj chyba kluczem, który pomaga nam to zrozumieć, jest gotowość człowieka. Pan Jezus zna serce człowieka, zna nasze serce i wie, czy my jesteśmy gotowi usłyszeć konkretną odpowiedź. W tej sytuacji widzimy, że gdy Pan Jezus udzielił odpowiedzi, mówiąc, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań, ten uczony w piśmie nie, nie dyskutuje z Panem Jezusem. Mówi, masz rację, nauczycielu. Czyli był gotowy usłyszeć taką właśnie odpowiedź i dlatego ją usłyszał. My wiele pytań kierujemy do Pana Boga. Bardzo często pytamy, dlaczego coś się wydarzyło. Chcielibyśmy znać odpowiedzi na bardzo wiele pytań, ale nie, jej nie uzyskujemy. Być może właśnie dlatego, że nasze serce jeszcze nie jest gotowe usłyszeć konkretną odpowiedź. Ale nawet jeśli tak jest, to Pan Jezus nas samych nie zostawia. Właśnie wprowadza nas w dialog, wprowadza w rozmowę, przygotowuje też nasze serca, żebyśmy mogli usłyszeć prawdziwą odpowiedź.